Dzień dobry. Dzisiaj zawitałem do szkółki Niedźwiedź. E, to są okolice Koronowa, Kujawsko-Pomorskie. E, pierwsze, ja tu już byłem ze dwa, trzy razy. Lubię oglądać te ich wszystkie różne roślinki fajnie pokręcone i, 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 i latami różne robione, tak. E, te ich bonsaje. Tu oni to mają za kosmiczne pieniądze, to, to, to jest w ogóle chora sytuacja, ale to, to o to chodzi w tym wszystkim. Mm. Ja tam jestem w ogóle przeciwnikiem, ja bym w życiu takiego chachła, chachła, no. Ja, on ładnie jest zrobiony, tylko tutaj już trochę o, go bierze. No ale dobra, nie? Ten jest śliczny, mi się podobają właśnie w tym kolorze. Ten jest na przykład bardzo ładnie zrobiony, uważam. E, co chciałem powiedzieć? No, takie rzeczy to trzeba robić sobie samemu, a nie tam kupować gotowce, bo to jest żadna zabawa, nie? Tu mi się ukryły, one wcześniej były, też bardzo ładne. Z jałowców porobione te języczki. Ten chyba kosztuje, ja wam już powiem. Ten kosztuje dwa i pół, tak, kosztował, tak kosztuje. Nie? No, to ten jest na przykład ładny. Tam też jest taki. Dalej, coś mi się podobał on kiedyś. No dobra. Jak widać, że y, tak jak go pamiętałem, że tu taki był, to taki jest, więc to się nie sprzedaje wcale na, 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 na co dzień, że tak powiem. Yy, o, tam są coś sosny, coś takiego. Słuchajcie, kwestia jest taka, no tutaj jestem właśnie w takim miejscu, chciałem wam pokazać, że oni te wszystkie właśnie różne bonsaje, na to wygląda, oni to przynoszą do takiego miejsca, przewożą oni je co chwilę, raz są trochę na dworzu, później znowu są pochowane, widzę, w tym. I to jest taka deszczownia dla nich. I super miejsce to jest. Fajnie parno, nie? Dzisiaj nie jest za gorąco, więc e, ogólnie na dworzu, więc e, całkiem przyjemnie tutaj jest. Mogę wam powiedzieć szczerze. I mają taki ten sztuczny deszcz porobiony. Tak. I świetna sprawa. Chciałem właśnie wam pokazać te wszystkie bonsaje, które tutaj są w tym sztucznym lesie deszczowym. Fajnie to wygląda. Spróbujemy przejść przez ten deszcz, co? Tam po drugiej stronie myślicie, że też pada? Nie wiem. Idziemy, przechodzimy przez środek, przez ten deszcz. Zasłaniam ręką kamerkę, znaczy mój super aparat. Tu jakieś coś śmieszne stworzyli, ale rozpękło się na środku. Katastrofa. No nic. Idziemy przez deszcz, sztuczny deszcz. Fajnie, nie? Dobra, jesteśmy z drugiej strony, ekstra. Tak, tu też mają różne sosenki.
I takie tam porobione. Chciałem zobaczyć tu. Właściwie, prawda, szukamy coś, gotowca szukamy. Szukamy gotowca. I właśnie ja ruszyłem na swój jakby tak własny przegląd tej całej szkółki, bo ja to się ze wszystkimi kłócę zawsze i mówię, bzdura kupować już gotowca, bo to są kosmiczne pieniądze. Tylko po prostu kupić już starego jałowca w donicy, ale nic z nim nie robione, nie? Wtedy ja go sam zaraz tam przeciacham, pociacham i zaraz by był jakiś tam, nie? Żebyśmy to wszystko porobili, te kulki. Tu mamy, o! Gotowy taki ten, gotowa taka spiralka. Gotowa taka spiralka, ona ma ze dwa metry. To jest pięć stów, nie? Stójaka. Dziadostwo. Że hej. Tu są ładne. Mi się podobają zawsze, o! Jak tak jest coś zrobione, to to ma jakiś wygląd, nie? To, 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 to mi się podobają takie, nie? Że to już jest zrobiony taki ten bonsajek z jakiejś tam roślinki typu właśnie sosna, świerk, jakieś jałowce, tak? To według mnie to ma jakiś sens. Tam tujoki to jest tam poracha, tam w ogóle nie ma o czym mówić. E, tam jest ładny, w oddali go widać, koło tych kulek stoi. No. I na przykład tak jak ja robię te ule, teraz jest ten warszawski, no to świetnie pasuje, nie? Jakby takiego teraz bonsaja jakiegoś wybrał krzywulca, tak, żeby on tym swoim szczytem, nie, szczytowymi chmurami, tak, wchodził nad dach tej trzciny, to, to by się komponowało, słuchajcie, tak, nie? Jedwabiście, że szok, nie? No dobra. Żeśmy przeszli w około, daliśmy radę, dobrze mam kaptur, słuchajcie. Nie? Idziemy zobaczyć tamtego bonsaja w deszczu, bo mi się spodobał. Mi się spodobał i wam go też pokażę. No, to jest oczywiście ogrodomania, no to, to, to jest wieczne cięcie, prawda? O, ten tu tak jest, chciałem wam pokazać. Chyba zapaskudziło trochę kamerkę tej, pierwszy raz. Sztuczny deszcz nam załatwił kamerkę. Dobra. Wychodzimy z tego deszczu. O. To są jaja, nie? Można wejść w deszcz i z niego na powrót wyjść. Słuchajcie, spróbuję przetrzeć trochę tą kamerkę, bo tam widzę, że się zapaskudziło. Raz, dwa, trzy. No, tu też bym musiał ten aparacik sobie czymś tutaj to wyczyścić, chociaż nie wiem jak, bo tu normalnie jest syf, nie? Dlatego ta, ten, ten y, nasz obraz możemy mieć trochę lichy, prawda? No dobra, coś tam się udało. Pędzimy dalej. Mam nadzieję, że ostrość się nie spaprała.
Tak, są te nasze. Te języki są bardzo fajne, nie? Ja y, uważam, że te jałowce właśnie tego typu, te zieloniutkie takie, jak one mają, są ładnie tak zrobione tak jak te. I dopóki, dopóty ktoś umie to tak zrobić, że w środku nie zaczną się robić suche, to jest całkiem spoko. Słuchajcie, chyba musimy uciekać, tu coś pękło. Patrzcie, pękła rura. Ja cię kręcę, leci na te chaszcze tam ich. Haha! Jeszcze będzie na mnie, spieprzamy stąd, nie? <laughs> Na mnie to zawsze wszystko jest. Więc ja już wolę dmuchać na zimne. Idziemy stąd. Dobra, ale pokazaliśmy wam bonsaje takie. Yy, mam jeszcze tu osiem minutek, więc sobie stąd wyjdziemy i pójdziemy dalej, tak? Pójdziemy dalej, wyjdziemy na dwór. Tu ogólnie jest tak, że y, y, gdzie się nie odwrócimy, y, to są albo różnego rodzaju jałowce, krzaczki i tak dalej. I, i <clears throat> też dużo mają porobione w tych donicach. Są y, całe poletka, gdzie po prostu tak jak drzewa owocowe stoją od siebie y, o kilka metrów oddalone te sosny różne. Tam widać oddali na przykład też już y, coś jest porobione i oni później jak to tak jest i nie mają egzemplarzu jakiegoś ładnego w doniczce, no to go wykopują i w tej, w tej donicy on jest, prawda? I można go sprzedać w tej skrzyni, tak? <clears throat> Ale osobiście <clears throat> też tak myślę, że, e, że co? Że jak jakiś tam szalony konstruktor ogrodniczy właśnie sobie ubzdura, że potrzebuje tego, co jest akurat w tej ziemi, no to oni mu go wykupują, nie? W danym momencie niektórzy tutaj ogrody tworzą przez bardzo duży czas. Ja tu się czasami, czasami się śmieję, jak oni tym ciągniczkiem czy tam meleksem prują z tą donicą, ten bonsai podskakuje, nie? Na pacę. A śmieszna sprawa jest. Idziemy sobie przejść. O, tu są takie standardowe skrzyni. Tak. I to też jest zabawa, bo to, to, to non stop ktoś tutaj łazi, to nie? I musi to obcinać, że taki o burak jak ja, który sobie tutaj chodzi, to non stop widzi, nie? Te kule. To akurat fajnie oni robią tą wersję, bo, on, bo ktoś tworzy z tego język, tak? I ten język też jest fajny. Ile można te kule, nie? Wszyscy te kule, kule. Uważam, że sto procent symetria to też jest paskudnie. <clears throat> Tu, tu ten jest ładny na przykład egzemplarz. Tak. To jest to, że jak oni mają to tak porobione, to y, do każdego jakiegoś małego ogródka można sobie wybrać po prostu dany egzemplarz, który ma jakąś wyjątkową krzywiznę i tak dalej, i tak dalej. I albo dopomoże coś wyeksponować, albo zwyczajnie sam sobą, nie? Jest wtedy y, tak, no, nie? Robi to coś i to o to właśnie wszystko chodzi, że to robi to coś. No ja tutaj nie zacząłem tego oglądać, to się ciągnie aż tam, tam, tego nie widać. Naprawdę tutaj jak byłem pierwszy raz i oblazłem to wszystko tak po mojemu, po dzikiemu, nie? To ja byłem, ja byłem zmęczony już na cały dzień, to już był koniec. Wiatr wieje.
Tak, wiatr wieje. Chciałem wam pokazać jednego takiego jałowca. On był zrobiony, że w tej, z tej donicy na jednym kiju był taki wielki jęzor. No ale nie ma go. Zniknął, właśnie był gdzieś tutaj, gdzie teraz idziemy. Tak, ja będę szukał właśnie jakiegoś poletka, takiego jak tu są. I będę szukał gdzieś zwyczajnie jałowca, który już w tej chwili, jak ja bym go przeciął, to już by coś z nim było, nie? I te dwa cięcia drobne, które bym mu zrobił do jesieni, no to te języczki, tak jak tam widzieliście w doniczkach, już by powstały, tylko ten jałowiec musi być odpowiednio już duży, rosnący taki na dziko, tak? Żeby coś z nim tam wykonać. Uważam osobiście, że od małego do dużego jest trudniej, tak? Ale jak mamy już takiego jałowca, który jest stary, wielki i my go o, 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 orżniemy, no to jeśli zrobimy to w miarę umiejętnie, no to mamy te bonsaje od razu, tak? No, czy tam inne niwaki, dupę Marynie. Dobra, mamy, jesteśmy gdzieś tu. No nie, tu nie ma. Ile mamy czasu transmitowego? cztery minuty. Idziemy, słuchajcie sobie. Tu są, widzę, jałowce, pole jałowców jest. Będziemy musieli tam wpaść, ale to wszystko jest za małe. Ja bym szukał właśnie czegoś takiego, co jest... Co ja bym miał tego dzikusa do pępka, tak chociaż, żeby to był taki już konkretny. I wtedy od razu z tej zgrai tych wszystkich, nie? Można wybrać takiego, który od razu z automatu urósł w ten sposób, że ma te kije dość ciekawe. Tą rozetę odchodzącą od, od właśnie od, od ziemi, tak? I, i, I w tym momencie, o, moja jedna z ulubionych roślinek, tak, to jest ta, y, japońska, tak? Japońska, japońska trzmielina, no. Jedziemy dalej, tu o tych chaszczy. Skończyły nam się trochę, tu widzę jakieś panie są. E, idziemy się ich spytać, czy można zdobyć takie jałowce, które po prostu sobie tak rosły ileś lat w doniczkach, tak? Jest pełno, słuchajcie, tych sosen. Nie? Ludzie to kupują. Tu jest coś świeżo szczepione na kiju. Też robią na wosk, widzicie? Na wosk. Na woski jest baja, nie? Na woski jest baja. Tam nic nie trzeba sztrycować na żadne paski foliowe, tylko to, co jest, to woskiem i nara, nie? Uważam, że to jest bardzo proste rozwiązanie. Idziemy sobie, idziemy. O, tu są jakieś ciekawe kijowki na kiju. Nie? Ciekawe, ile to kosztuje. Potem by te, te, te jakby to by miał kupić za nie wiadomo tam, no nie wiem ile to. Zaraz zobaczymy, ile taki ma koszt. Yy, Holender.
Jałowiec rozesłany. <laughs> Nie ma, ale to oni tylko robili to, że on na kiju jest. Nic specjalnego, nie? Ja to tak lubię właśnie chodzić, coś wybrać, bo mamy taką opcję, że y, y, ktoś od nas chce takiego, żebyśmy mu takie coś stworzyli, nie? Przed domem. Ale to musi być coś wyjątkowego, niedużego, nie konkretnie od razu z dwa i pół tysiąca, nie? No to tam jest bzdura, ja uważam. Żeby za takie rzeczy, które jesteśmy w stanie zrobić sobie jakby samemu, z latami, to jest w ogóle co innego, tak? Bo to, to kupienie takiego bonsaja tam za ileś tysięcy, to jest dla snobów. E, e, te bonsaje to właśnie to wymyślili te Japończyki po to, że oni tym się zajmowali jak zwierzątkiem, tak? Trzeba było dbać, bo to miało mały korzeń i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie to, że człowiek się zżywał z tą rośliną, a nie tam, nie? Dla samego wyglądu. Ludzie to są tacy właśnie, że oni tylko patrzą na ten wygląd. Jak coś wygląda, to oni myślą, że to jest już okej, a to gówno prawda, bo dużo rzeczy jest robione teraz na wygląd. No, nie? Tak se gadam, moje farmazony, pędzimy przez tą szkółkę pierdutną. I super, wrzucę, na pewno jak ten filmik mi się skończy, będziemy nagrywać kolejny. Jak ktoś lubi takie pierdoły ogrodnicze, to sobie popatrzy, nie? Że tych krzaków tu jest mnóstwo. Pełno tych krzaków jest. I jakby ktoś chciał tutaj sobie przyjechać, żeby do ogródków właśnie wybrać, to są jakieś kosodrzewinki, o. Że jakby chciał sobie do ogródka właśnie wybrać coś, no to tutaj na pewno coś wybierze. No, no na przykład, o, bierzemy takiego jakiegoś tam jałowca, wybieramy i potem już możemy go sobie prowadzić, tak? Chcemy wysokie jak da badyle, to, to, to na początku od razu nie robimy kulki, tylko go trochę jeszcze pędzimy, tak? Żeby nam urósł szczytowy badyl. I wtedy dopiero ten szczytowy nam zrobi kuleczkę, nie? No to tak to wygląda. Jest kolorowo, zielono. O. I to było to wszystko, jeśli chodzi o tą część mojej wycieczki. I życzę wszystkim pszczelarzom i zakręconym ludziom, którzy lubią zielone rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Miłego dnia!